15 lat temu polska armia znalazła się w sytuacji, w której zaledwie około 1/3 z ponad 170 tysięcy wojskowych mieszkań zajmowali żołnierze służby czynnej. Pozostała część przypadła emerytom wojskowym i ich spadkobiercom oraz innym osobom. To wymusiło przyjęcie przez Sejm w 1995 roku nowej ustawy o zakwaterowaniu sił zbrojnych i powołania rok później Wojskowej Agencji Mieszkaniowej. Jak bardzo pionierski był to projekt, pokazały kolejne lata funkcjonowania agencji i kolejne nowelizacje ustawy dostosowujące zakwaterowanie żołnierzy do coraz wyższych wymagań armii. O skali zadań i ich trudności, wobec których stanęła agencja, świadczą liczby. Prawie 20 tysięcy żołnierzy zawodowych nie posiadało mieszkania w miejscu pełnienia służby. Przejęty zasób, którego znaczna część pochodziła z lat 40. i 70., od dziesięcioleci nie był remontowany, a zaległości w tym zakresie wyceniono na ponad 300 milionów złotych. Baza internatowo-hotelowa była raczej noclegowniami i wymagała podniesienia standardów. Przed agencją stanął ogrom zadań, a najważniejsze z nich to zmniejszenie czasu oczekiwania na mieszkanie kadry zawodowej, podwyższenie standardu zakwaterowania internatowo-hotelowego i zmniejszenie zasobu mieszkaniowego agencji, głównie poprzez prywatyzację i uzyskanie w ten sposób środków finansowych na nowe inwestycje. By umożliwić agencji realizowanie jej zadań w coraz szybciej zmieniającej się rzeczywistości, ustawę o zakwaterowaniu poddawano wielu nowelizacjom. Najważniejsza z 2010 roku zmieniła cały dotychczas funkcjonujący system, radykalnie poprawiając sytuację mieszkaniową żołnierzy. Wprowadzono trzy równorzędne realizacje prawa do zakwaterowania. Zakwaterowanie w lokalach mieszkalnych, zakwaterowanie internatowe i zupełnie nowatorskie, miesięcznie wypłacane świadczenie mieszkaniowe. Roli tego ostatniego nie sposób przecenić, pobiera je obecnie ponad 44 tysiące żołnierzy. Ustawa umożliwiła również rozwiązywanie kwestii mieszkaniowych żołnierzy w sytuacji rozwodu, a także niemal dwukrotnie zwiększyła wysokość odprawy mieszkaniowej. Stworzono nowoczesny, przyjazny żołnierzowi system zakwaterowania, który motywuje młodego człowieka do związania swojej przyszłości z armią.
Dziś WAM to zupełnie inna organizacja niż ta sprzed 15 lat. Przeistoczyła się z urzędniczego molocha mającego 57 jednostek rejonowych i terenowych, zatrudniającego około 7 tysięcy pracowników w sprawnie funkcjonujący i efektywnie zarządzany podmiot. Obecnie Wojskowa Agencja Mieszkaniowa to biuro prezesa i 11 oddziałów regionalnych, łącznie zatrudniających 1174 pracowników do obsługi 100 tysięcy żołnierzy w ich wszystkich prawach związanych z zakwaterowaniem. Coraz wyższy standard obsługi żołnierza i myślenie ekonomiczne w zarządzaniu to obecnie główne zasady działania agencji. WAM do obsługi żołnierza zaprzągł nowoczesne narzędzia informatyczne. Wdrożony z sukcesem zintegrowany system informatyczny bezawaryjnie organizuje działalność agencji na wszystkich jej płaszczyznach. Dzięki zastosowanym rozwiązaniom pion informatyki 24 godziny na dobę monitoruje kluczowe elementy systemu, zapewniając ciągłość działania. Dzięki temu w coraz większym stopniu pracownicy agencji mogą skupiać się na bezpośrednim kontakcie z żołnierzem i rozwiązywaniu jego problemów. Żołnierz dla agencji jest najważniejszym klientem. Podnoszenie jakości usług, dobra współpraca i komunikacja ze środowiskiem wojskowym to główne zadania stawiane pracownikom przez kierownictwo agencji. W dobie armii zawodowej żołnierz to nie misja, a zawód. Zawód wysokiego zaufania społecznego, trudny, odpowiedzialny, często bardzo niebezpieczny. Wyjeżdżając niejednokrotnie na zagraniczne misje, żołnierz ma poczucie bezpieczeństwa i psychicznego komfortu, że jego rodzina znajduje się w bezpiecznych i wygodnych warunkach, gdyż mieszkanie dla żołnierza przestaje być przywilejem dla wybranych, a staje się standardem, mieszkaniem, gdzie żołnierz ze spokojem może zostawić swoją rodzinę. Wamowskie budownictwo obecnie zdaje się spełniać oczekiwania żołnierzy w zakresie wysokich standardów zakwaterowania. Agencja to jeden z największych deweloperów na krajowym rynku. Rocznie średnio oddaje do użytku od 800 do 1000 nowych inwestycji. W okresie 15 lat istnienia wybudowała około 17 tysięcy lokali mieszkalnych. Jakość i standard realizowanych inwestycji sukcesywnie się też poprawiały. Obecnie oddawane budynki przyciągają wzrok barwami i niebanalnym wyglądem. Wykonywane są w większości w technologii tradycyjnej, jak również w technologii szkieletu drewnianego, gdzie ważną ich zaletą są zmniejszone koszty energetycznej eksploatacji budynku, a także ograniczenie negatywnego wpływu na środowisko. Realizowane budynki mieszkalne budowane są solidnie, ładnie, przy użyciu i zastosowaniu dobrych materiałów i sprawdzonych, tradycyjnych technologii.
Nowo budowane lokale mają wysoki standard wykończenia pod klucz, posiadają pełne opomiarowanie mediów, co pozwala, aby żołnierz do agencji wpłacał wyłącznie czynsz, natomiast media komunalne kupował na podstawie odrębnych umów zawartych bezpośrednio z ich dostawcami. Nasze internaty to nowocześnie urządzone wnętrza i wysoki standard pozwalający na natychmiastowe zamieszkanie. Budynki internatowe posiadają kompletne wyposażenie pokoi i łazienek, wspólne kuchnie i funkcjonalne pralnie. Starannie dobierana jest też lokalizacja budynków. Wojskowe osiedla i ich otoczenie są zadbane, ładnie zagospodarowane, niezwykle bezpieczne, bo ogrodzone, z bramą wjazdową na piloty, wyposażone w parkingi i całodobowy monitoring. Niezwykle przyjazne dla dzieci, mają kolorowe place zabaw, jest też wiele zieleni. Osiedla te służą wyłącznie do zakwaterowania żołnierzy zawodowych na czas pełnienia przez nich służby wojskowej. Budownictwo wamowskie od wielu lat zbiera prestiżowe nagrody, m.in. za budynki w Zielonej Górze, Żaganiu, Lublinie, Braniewie czy najnowsza budowa roku 2010 w Ustce. Warto podkreślić, że źródłem finansowania inwestycji mieszkaniowych agencji są przede wszystkim środki pochodzące z Funduszu Rezerwowego WAM. Jest on systematycznie zasilany środkami pozyskanymi z prywatyzacji nieruchomości gruntowych i lokalowych, będących we władaniu agencji, a także z działalności finansowej. Środki pochodzące z dotacji budżetowej przeznaczone na inwestycje mieszkaniowe w ostatnich latach systematycznie się zmniejszały i od 2011 roku agencja realizuje inwestycje bez udziału dotacji, wyłącznie z własnych wypracowanych środków. Dlatego szczególnie ważne z punktu widzenia WAM są nieruchomości, które mogą być wykorzystane pod budownictwo mieszkaniowe. Agencja realizuje na nich własne inwestycje, a te, których nie może zagospodarować w ten sposób, przeznacza do sprzedaży w trybie przetargów nieograniczonych. Strategia agencji dotycząca inwestycji to właściwe, szybkie reagowanie na dyslokację wojsk i potrzeby mieszkaniowe żołnierzy, utrzymywanie posiadanego zasobu pod zakwaterowanie w dobrym stanie technicznym, a także skracanie terminów realizacji zadań inwestycyjnych.
Żołnierz dla WAM to najważniejszy klient i podmiot jej działań. Z tego względu codziennie we wszystkich oddziałach regionalnych do dyspozycji żołnierzy jest profesjonalna kadra pracownicza gotowa służyć radą i pomocą nie tylko w oficjalnych godzinach urzędowania. Czynna w biurze prezesa infolinia, możliwość szybkiego załatwienia wielu spraw drogą mailową lub telefoniczną, spotkania ze specjalistami WAM w jednostkach sprawiają, że negatywny obraz agencji jako podmiotu nieprzychylnemu żołnierzowi powoli odchodzi w przeszłość. Dla żołnierzy powstał także program szybkiego zasiedlania ze swoją nowoczesną i nowatorską formą. Decyzje są wydawane żołnierzom w miejscu stacjonowania jednostki, dokąd udają się pracownicy agencji. W tym samym czasie i miejscu oddział organizuje żołnierzom możliwość zawarcia umów na media komunalne z zaproszonymi na ten dzień dostawcami oraz ustalenie terminu spisania protokołu przejęcia lokalu. Nie bez znaczenia jest fakt, iż w ten sposób czas zasiedlania pozyskanych lokali skraca się do 2, maksymalnie 3 dni, a często i kilku godzin. Nie zabrakło również propozycji dla tych, którzy mają problemy z bieżącym regulowaniem opłat mieszkaniowych. Agencja od końca 2008 roku realizuje program Mieszkajmy bez długów, zmierzający do polubownego załatwienia spraw spłaty zaległych należności. O skali zainteresowania niech świadczą liczby. Od początku trwania programu Mieszkajmy bez długów do 30 września bieżącego roku agencja zawarła ponad 4,5 tysiąca umów o spłacie należności w ratach na łączną kwotę ponad 39 milionów złotych. W trosce o czas i wygodę żołnierzy oraz innych mieszkańców zasobu WAM agencja stworzyła specjalne narzędzie informatyczne Saldo, które pozwala uzyskać za pośrednictwem witryny internetowej informacje o operacjach finansowych dokonywanych na koncie czynszowym użytkownika lokalu. Saldo dostępne jest przez 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę, z każdego miejsca na świecie. Cieszy się coraz większym powodzeniem, a ilość aktywnych kont systematycznie rośnie. Agencja na bieżąco monitoruje również potrzeby i preferencje mieszkaniowe żołnierzy oraz ich opinie o jakości usług świadczonych przez WAM. W tym zakresie zleca badania Wojskowemu Biuru Badań Socjologicznych, a ich wyniki są brane pod uwagę m.in. w podejmowanych decyzjach zarządczych.
Po urodzeniu Huberta zgłosiliśmy chęć zmiany mieszkania na większe, bo jednak dwupokojowe było już troszeczkę za małe. I w gruncie rzeczy nie czekaliśmy długo. Dostaliśmy mieszkanie trzypokojowe. Zresztą bardzo fajne mieszkanie, bo są dwie sypialnie, jeden salon.
Kuchnia, łazienka.
Co też było miłym akcentem, że udało się dostać mieszkanie na parterze. No to akurat mieliśmy malutkie dziecko.
Tak.
Sprawna komunikacja z żołnierzem, rozwiązywanie bieżących problemów mieszkaniowych, współpraca z MON i środowiskiem wojskowym przełożyły się na zaskakującą ocenę pracy agencji. Z badań przeprowadzonych w tym roku przez Wojskowe Biuro Badań Socjologicznych wynika, że 91% pytanych żołnierzy oceniło obsługę oddziałów regionalnych jako bardzo dobrą lub dobrą.
Nie minęły 2 miesiące, jak się okazało, że mąż musi się przenieść z jednostki z Wrocławia do jednostki w Brzegu.
No dzięki uprzejmości WAM-u, decyzją dyrektora, no zostaliśmy tutaj, tak?
Do przenoszenia się.
No, miał możliwość zaproponowania nam mieszkania w Brzegu, z czego no, nie skorzystał, tak?
No i teraz cóż, no teraz mamy nadzieję, że w przyszłości dostaniemy jeszcze większe mieszkanie. <laughs>
Żołnierze zwracają też dużą uwagę na rozwiązania techniczne i chwalą wysoki standard naszych mieszkań.
No i co najważniejsze, osiedle jest ogrodzone. A więc dziecko generalnie, no my zawsze się patrzymy trochę pod kątem dzieci, nie wybiegnie tak hop siup gdzieś tam sobie na drogę.
Sporym plusem też, jeżeli chodzi o usytuowanie tu mieszkań wamowskich, jest rozwiązanie problemów niepełnosprawnych. Zorganizowanie podjazdów na place zabaw dla matek z małymi dziećmi, gdzie no, musi się ona taszczyć z wózkiem, często gęsto z drugim dzieckiem, no i również w klatkach, gdzie zorganizowano podjazdy. Dosyć dobrze to rozwiązano, jest pod właściwym kątem, są barierki, nie ma problemu, że dziecko wybiegnie bezpośrednio na ulicę. Oraz w klatkach zrobione windy dla niepełnosprawnych. Ktoś też to dobrze nad tym pomyślał. No ogólnie cieszymy się, że mamy taką możliwość korzystania z mieszkania wamowskiego, tak.
Mieszkania służbowego. Bardzo się cieszymy.
Jest to powód do satysfakcji, potwierdzenie, że obrany przez kierownictwo WAM kierunek działań jest właściwy, ale przede wszystkim wielka motywacja do dalszej pracy. Od czasu swojego powstania do dnia dzisiejszego Wojskowa Agencja Mieszkaniowa przeszła długą drogę. Szczególnie w ostatnich latach dokonały się wielkie zmiany, także dzięki zaangażowaniu i ogromnej pracy wszystkich jej pracowników. W tym roku WAM obchodzi 15-lecie swojego istnienia. W jednym z ostatnich udzielonych wywiadów prezes agencji Michał Świtalski mówi tak. Ta rocznica zobowiązuje nas do utrzymania wysokiej jakości świadczonych na rzecz żołnierzy usług. Nie obawiam się, że zabraknie nam pracy. Dopóki istnieje wojsko, a my będziemy sprawnie realizować postawione zadania, dopóty kolejne dla nas się znajdą.